Witam serdecznie w firmie MOTO GRABER na prezentacji motocykla Aprilia R S sześćset sześćdziesiąt. Motocykl pochodzi z dwudziestego pierwszego roku z takim bardzo fajnym karbonowym pakiecie. Na ten moment pokonał dwadzieścia osiem tysięcy z małym haczykiem kilometrów. Przednia oponka jeszcze powiedzmy takie pięćdziesiąt procent, dwudziesty trzeci rok. Układ hamulcowy generalnie bez jakichś większych zużyć. Klocki praktycznie nowe. Na tarczy generalnie nie, nie czuć, nie czuć żadnego rantu. Generalnie na tylnym hamulcu mamy praktycznie taką samą sytuację. Klocka jest dosyć, dosyć dużo. Tu z tej strony na tym wahaczu też to bardzo fajnie się prezentuje na żywo. Robi to jeszcze lepsze wrażenie. Ten karbon. Tylnia opona dwudziesty drugi rok, ale jest generalnie jak nowa. Akcesoryjne mocowanie tablicy rejestracyjnej. Fajny zestaw do lusterek. Mamy taką maskownicę plus takie fajne lustereczka na końcu kierownicy. I akcesoryjne klamki. Układ napędowy jeszcze dosyć świeży. Zęby bardzo symetryczne. Zestaw bardzo ciasno siedzi na zębatce, także <clears throat> nie ma generalnie większego zużycia na nim.
To tutaj na liczniku to jest naklejona folia ochronna i podszedł sobie jakiś papruszek po prostu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.